Ha, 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 ha. Czas na zemstę.
Ale co ty mi możesz zrobić, doktor Srum?
A właśnie, że to. Ha, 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 ha. Pamiętajcie, z Doomem się nie zadziera.
Ha! Doom zapomniał o mnie. Właśnie zaraz rozwalę punkt zerowy. Już jest naprawdę blisko. Trzy, dwa...
Co ty robisz? Nie pozwolę ci na to. Natychmiast odwołaj to albo cię zniszczę.
Em, za późno. Ha, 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 trzeba było szybciej mówić.
Co ty odwaliłeś? Nie. To jeszcze nie koniec. Chcę, aby ta walka była uczciwa i nie zakończyła się remisem. To, że rozwaliłeś punkt zerowy, nie znaczy, że nie mogę go teraz odnowić. Czas zakończyć tą walkę raz na zawsze.
To są chyba jakieś żarty. No dobra, jak chcesz wojny, to ją będziesz miał.
Za trzy sekundy twoja dynia wybuchnie razem z tobą. Trzy, dwa, jeden, bye bye. Przepraszam, jako iż jestem waszym sojusznikiem, muszę to zrobić. Zniszczyć punkt zerowy. Dzielnie walczyłem o niego i to ja teraz przejmę władzę nad nim. I nie wiem, czy jeszcze kiedyś do was wrócę, bo ja do niego teraz wskakuję.